Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj będzie taki króciutki odcinek o tym, jak potynkowałem dom. Do tynkowania używałem, no w zasadzie i kawałek narożnika mamy, i listwy. Teraz pójdziemy tam, gdzie trochę jaśniej jest. Do tynkowania domu używałem narożników stalowych. Oczywiście po to, żeby porobić glify i powstawiać w naroża. Oraz takich prowadnic, listw podtynkowych, centymetrowych. Najlepiej chyba wybierać te centymetrowe ze względu na to, że te szóstki mogą nie poprzykrywać kabli nam. Aczkolwiek tutaj, gdzie na przykład kładłem listwy, a szły kable, to i tak wykuwałem taką wnękę w suporeksie, po to, żeby po prostu podczas przykładania tej listwy do suporeksu ta listwa mi nie odstawała. No i tak, jakby wam to w skrócie pokazać, bo to tak naprawdę to jest banalna robota, ludzie płacą horrendalne pieniądze za to, a to jest, przyciszymy radio, a jest to robota dla dzieci w przedszkolu. Szprycowana ściana, nie ma poszprycowanej ściany. Szkoda. W każdym razie najpierw szprycujemy ścianę, czyli rozrabiamy beton. Ja mam na przykład betoniarkę 350-litrową i do takiej betoniarki dla mnie najlepszą proporcją, tą, którą ja tynkowałem, było wrzucenie dwóch wiader wapna, takich tych czarnych, nie wiem po ile one mają tam litrów, chyba po 12 litrów one mają, to takiego rozcieńczonego wapna z wodą wrzucałem do betoniarki. Później jedną paczkę, jeden worek zielonego cementu. No i wiadomo, piach i woda. Piachu używałem do tynkowania kwarcowego. Listwy najlepiej moim zdaniem przy tynkowaniu kleją się na Tynk gipsowy firmy Goldband. To nie jest żadna reklama, po prostu najlepiej mi się wydaje, że się klei. O te listwy centymetrowe najlepiej się do tego kleiły. Nie osuwały się przede wszystkim. W jaki sposób ja to robiłem? No, można pokazać nawet na tym przykładzie. Tutaj mamy żyłkę. Nie robiłem to na żaden laser. Tutaj mamy żyłeczkę puszczoną. To sam raz do murowania żyłka to co innego. Oddalałem tą żyłkę od ściany na odległość 1,5 cm, bo listwa ma centymetr. Oddalałem tą żyłkę na odległość 1,5 cm od ściany. Wiadomo, jak przyklejałem listwę, to chodziło o to, żeby listwa była na styk. Listwa była na styk dołem tylko. Listwa była na styk z żyłką. No i pod poziomnicy przykładałem później dwumetrową poziomnicę do takiej listwy i wyprowadzałem ją do góry. Później, jak już wszystkie wyprowadziłem na całej ścianie te listwy, to przykładałem jeszcze taką 2,5-metrową łatę, żeby delikatnie podociskać te, które odstają. Czyli jak na przykład miałem tutaj listwę i tam 1,20 m dalej kolejną listwę, to po prostu przykładałem 2,5-metrową łatę tam do 3, 4 listew, tak? I delikatnie doduszałem te, które tam odstają od reszty. I co? I później na drugi dzień przyjeżdżałem, szprycowałem ścianę, no bo wiadomo, jak zaczniemy uderzać szprycem świeżo położone listwy, to je po prostu powduszamy. Na drugi dzień przyjeżdżałem, szprycowałem ścianę i nakładałem tak zwaną pierwszą warstwę betonu po szprycowaniu. Czyli chodzi o to, że jak mamy na przykład 1,5 cm tynku, tak jak ja tutaj tynkowałem, to zauważyłem, że jeśli po szprycowaniu nałożymy od razu 1,5 cm tynku, to nam ten tynk zwyczajnie popęka. I trzeba po prostu jeszcze raz zacierać to wszystko, moczyć, zacierać, pierdzielania jest dużo. Jeszcze raz tą całą ścianę trzeba robić. A tutaj, jeśli zrobimy to na dwa razy, a nawet na trzy, to nam ta ściana zwyczajnie nie popęka i ładnie się pozaciera i czy minie tydzień, czy 2 miesiące, to nic się z tym nie zrobi.
Do ściągania po tych listwach używałem łaty trapezowej 1,5-metrowej. Nie polecam dwumetrowej łaty tynkarskiej, ze względu na to, że 1,5-metrową się tak naprawdę ciężko ściąga. Szczególnie jak nam trochę dłużej ten beton poleży na ścianie. A 1,5-metrowa też i dwumetrowa, inaczej jeszcze, i wada dwumetrowej jest taka, że te łaty się wyginają. I jeśli przydusimy do ściany ją mocno, to taka dwumetrowa łata po prostu nam się wygnie w pół i później <laughs> wychodzi nam zwyczajnie półokrągła ściana. Tym bardziej, że do dwumetrowej łaty musielibyśmy ściągać ścianę o powierzchni tam, nie wiem, metr 70, tak? Bo jak ściągamy taką łatą, to ściągamy w ten sposób. Tak się najłatwiej ściąga. Nie weźmiemy tej łaty i nie podniesiemy do góry, bo to jest po prostu niemożliwe. Tak. Często było tak, że jak na przykład źle rozrobiona była proporcja, czyli no, za mało wapna było, albo za mała ilość piasku do cementu, to często było, często. Czasami zdarzało się, szczególnie na początku mojego tynkowania tam w kotłowni, gdzie zepsułem to tynkowanie trochę, bo jeszcze wtedy nie potrafiłem zacierać. Zdarzało się tak, że jak było dużo cementu w zaprawie, to po prostu ten tynk mi się tak zawijał. Źle się ściągało, robiły się takie dziury w tynku. Można powiedzieć, że coś takiego się robiło. O, takie wyjedzenia i trzeba było znowu nakładać, znowu ściągać, znowu nakładać. To w kółko, w kółko robiły mi się takie dziury. A jak <clears throat> dołożymy dużo wapna, tak ze dwa wiadra i łopatę jeszcze, do 350-litrowej betoniarki dowalimy piachu i worek cementu zielonego, to jest taki tynk, no ładny wychodzi ten tynk. On nie jest, on, tak jak widzicie, on nie jest, tutaj są raz dwa rodzaje tynku wyszły, no ale to już trudno. Nam z czegoś tam zostało. On nie jest taki właśnie ciemny, nie wychodzi ciemny, tylko wychodzi fajny, taki jaśniutki. Co tam jeszcze mogę powiedzieć Wam na temat tego tynkowania? Co do zacierania, jak już nałożymy ten tynk, to też musimy odczekać tak z 5 godzin, aby ten tynk trochę przysechł nam na ścianie. Nie można go od razu zacierać, ze względu na to, że nie będzie się dało go zwyczajnie zacierać. Będzie się kleił do pacy styropianowej i nic z tego nie będzie. On musi odczekać tak z 4-5 godzin po to, aby przysechł.
No i co? Aby nie na drugi dzień przede wszystkim. Na drugi dzień to już w zasadzie nie ma co zacierać. To już jest pozamiatane. Co tam jeszcze mogę ciekawego powiedzieć? Warto też wziąć pod uwagę to, że jeśli na przykład, nie wiem, robimy pokój, nie? Wiemy, że całego pokoju dzisiaj nie zrobimy, bo cały pokój zrobić w jeden dzień, może tam specjaliści potrafią, nie wiem, ja mieszałem wszystko w betoniarce i nosiłem wiadrami tutaj. Tak naprawdę to jeden pokój to 5 dni robiłem. Bo póki poobstawiałem wszystkie listwy, poobstawiałem wszystkie narożniczki, tak? Póki gniazdka wszystkie, tutaj coś trochę krzywo wyszło, a to minimalnie. Póki poobstawiałem na laser wszystkie gniazdka, to mijało sporo czasu tak naprawdę. To mijało cały dzień na to, żeby to poobstawiać. Drugiego dnia przyjeżdżałem, to szprycowałem, nakładałem pierwszą warstwę. Pierwszej warstwy przez cały dzień nie nałożyłem na całym pokoju nawet. Drugiego dnia przyjeżdżałem, kończyłem tą pierwszą warstwę, no i 2 dni tynkowałem. Warto jest grubo nałożyć jej pierwszej warstwy. <clears throat> Jeszcze pościągać ją. A właśnie, jeszcze jedna ważna, ważna sprawa. Jak już nakładamy tą pierwszą warstwę, to dobrze jest tą listwą też ściągnąć. Tą pierwszą warstwę. Tam, gdzie minimalnie wystaje poza tynk, a nawet zeskrabać delikatnie te miejsce, bo jeśli przyjdziemy na drugi dzień i będziemy próbować jeszcze raz już tak tynkować zasadniczo, to później nie przystanie nam do tego tynk. Jak będzie tam milimetrowa odległość pomiędzy listwą a tą łatą trapezową. Będzie się źle ściągało. Więc musi być tam z 3 mm tego tynku, 4 od tej pierwszej warstwy, żeby on nam się tak ładnie nałożył. Pół centymetra, tak? Jak będzie grubo, to będzie pękał. Czyli tam, <laughs> jak tam będzie centymetr albo więcej, to może nam ten beton pękać. To jest taki poradnik zrób to sam. Ja pierwszy raz to robiłem. Zaoszczędziłem na tym ze 20 tysięcy złotych na ten moment. Tak naprawdę. Bo to wszystko chodzi o kasę, tak? Bo wiemy, że nie zarabiamy jakichś tam nie wiadomo jakich pieniędzy. Może ktoś tam zarabia, tak? Nie wnikam, ja tam zarabiam mało. No i podejmuję się wszystkiego sam. Bo myślę, że warto. Na ten dom wydałem 160 tysięcy złotych. Przy czym z 70 myślę, że już zaoszczędziłem na samej robocie. Do jednej rzeczy, którą nająłem, to tak naprawdę jest ten dach.
No bo to wiadomo, te wszystkie obróbki dachowe, trzeba się już konkretnie na tym znać, mieć sprzęt, giętarki. Ja takich rzeczy nie mam, nie interesowałem się nigdy tym. No i nie wiem, jak to się tam stawia dokładnie. Ale tynkowanie to jest rzecz jak dla dziecka w przedszkolu. Grunt tą łatą na końcu, tak jak na przykład mamy tutaj dwa narożniki, prawda? Żeby nam te narożniki prosto powychodziły i nakładamy sobie po kolei listwy. To dobrze też jest tutaj tą listwę kolejną dołożyć, tak żeby tutaj ten szczyt, no, o ten szczyt nam ładnie wyszedł. Tak? No i na końcu bierzemy długą łatę i tam, gdzie brakuje po pół, po 2-3 mm, dociskamy. Wtedy nam całość ładnie wychodzi. Zaraz, gdzie mamy jakąś tam łatę. Nie brudna? Czasami zapierdzielona ta już łata. Trochę dostała w dupę, bo to od teścia dostałem taką łatę. Jak poprzyciskamy ją tak, w ten sposób, to ona wszędzie będzie nam ładnie. Wszędzie będzie nam ładnie. Ojej, rozmazało się. Ciemno. Wszędzie będzie nam ładnie przystawać. Widzicie? I będzie z nią. Nawet przyjdzie wasz zuchwały kolega, będzie się czepiał, to nie będzie do czego. Po prostu. Nie, moglibyśmy cały dom z tą łatą przejść. To nie jest... Czy nawet tak. Jakoś nie wiem. Kurwa. Gdzieś tam nawet jak nam odchodzi trochę. Gdzie ja zjebałem? Gdzie zjebałem w tym pomieszczeniu? No to nikt z tego strzelał nie będzie, tak? Nie jest tak, że jak coś trochę będzie krzywo, to od razu tak to tak no, będzie, nie wiem, rzuca... O, tutaj chyba zjebałem. Zaraz wam pokażę. Chyba tutaj, na tej ścianie. Ta ściana ogólnie nie widać, że ona gdzieś jest trochę krzywa. To bo to źle po prostu tą listwę jedną ustawiłem. To tu chodziło. O, widzicie? 2-milimetrowa gdzieś jest taka szczelina. I źle poprzyklejałem trochę. No i to jest trochę zjebane. Ale czy jest z czego płakać? Czy te 2 mm widać na tej ścianie? Nie wiem, mi się wydaje, że nie.
Kto co lubi. Jeśli ktoś z tego skorzysta, to skorzysta, jeśli nie, to nie. Będziecie mieli jakieś pytania, to piszcie, dzwońcie, mówcie. To wszystko z mojej strony. Trzymajcie się, cześć.